Roztropny jak wąż i nieskazitelny jak gołąb, czyli jak postępować z niegodziwą mamoną. Często mamy duży problem z tym, jak postępować z niegodziwą mamoną, jak zachować się w sposób moralny i etyczny, mając do czynienia z dużymi pieniędzmi. Często jest tak, że ci, którzy nam powinni to wyjaśnić i pomóc, bardziej zda się głoszą kogo innego niż Jezusa i nam w tym nie pomagają. A o ludziach zamożniejszych, czy w tym o przedsiębiorcach, pamiętają wtedy, kiedy zaczyna przeciekać dach albo są duże wydatki za ogrzewanie. Ja sam byłem przez 20 lat przedsiębiorcą i wiem, jaki to jest ból. A gdy sięgamy do Pisma Świętego, tam możemy spotkać chociażby przypowieść o niegodziwym zarządcy. I tutaj jest następny problem. Bo czy to jest pochwała nieuczciwego zarządcy? Bo przypomnę, gdy został on oskarżony o to, że źle zarządza własnością swojego pana, niejako darował sam dług, który nie był jego długiem. Jednemu z dłużników darował nawet 50% należności. Czy okradł swojego pana? A jeszcze większe zamieszanie w głowie nam może zrobić to, co powiedział na to właściciel dóbr. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunku z ludźmi podobnymi sobie niż synowie światłości. I dalej w tym fragmencie z Ewangelii Łukaszowej. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy się wszystko skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Jak to wytłumaczyć? Bardzo często, gdy słyszymy te słowa w komentarzu czy w kazaniu po nich, padają takie wyjaśnienia, które w żaden sposób nas nie satysfakcjonują i nie tłumaczą nam, jak mamy postępować z niegodziwą mamoną.
Zapraszam na moje wystąpienie, gdzie spróbuję o tym wszystkim powiedzieć. Powiedzieć, jak mamy z tą mamoną, z pieniędzmi, z zarządem nie swoją własnością postępować. Ja nazywam się Piotr Sobczyński. Jestem mówcą motywacyjnym, prezesem fundacji i diakonem stałym w Kościele Świętym.